Cześć, jestem Patryk, witam Was na kanale firmy PRO-CHEM. Dzisiaj zaprezentuję Wam jedno z zastosowań naszego preparatu NON STICKY. Będziemy ściągać fragment okleiny i pokażemy Wam, jak działa to w praktyce. Jedną ręką chwytamy naklejkę za róg, a drugą spryskujemy powierzchnię pod naklejką, aby na bieżąco rozpuszczać klej. W taki sposób cały proces przebiegnie płynnie, okleina nie będzie nam się rwać. Jak widzicie, praca poszła mi bardzo sprawnie. Po naklejce nie ma ani śladu, klej został wyczyszczony w 100%. Co warto zaznaczyć, NON STICKY jest całkowicie bezpieczny dla lakieru. Zapraszam do subskrypcji kanału i do zobaczenia ponownie.